Zupełnie z drugiej strony społecznej emocji jest pan minister Mateusz Kotecki, szanowni państwo. Tak, chcę, żeby w kancelarii prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej był minister odpowiedzialny za kontakt ze sprawami zwykłych Polaków, zwykłych Polaków takich jak ja, stojący przed wami prezydent i jak wielu z nas. Chciałbym, żeby Mateusz Kotecki i będzie tak odpowiadał za wszystkie sprawy społeczne, za te sygnały, które przychodzą do prezydenta Polski z całej Polski, za troski obywatelek i obywateli państwa polskiego, rzeczy, które są dla nich nie do rozwiązania, a być może okażą się łatwe do rozwiązania dla prezydenta Polski czy dla całej klasy politycznej. Minister Mateusz Kotecki jest dowodem na to, że będziemy słuchać przez najbliższe 5 lat naszych obywateli, będziemy przyjmować wszystkie ich i petycje, i interwencje, i pochylać się nad nimi. Tak chcę być prezydentem blisko ludzi, a to zadanie dla pana ministra Mateusza Koteckiego.
Subskrybuj po więcej.